Polaków rozpito i Polacy do dzisiaj gdzieś tam są rozpici.
No są nietrzeźwi. Ja ci powiem na przykład w moich stronach, nie?
Mhm.
Co jest bardzo tragiczne. Ja na przykład, wiesz, bo jak się wychowasz w jakiejś normalnej, z dobrym, wiesz, z dobrymi wartościami rodzinie, co się oczywiście rzadko zdarza, ale jak się wychowasz w robotniczej rodzinie, to nie ominiesz patologii.
Mhm.
Jeśli chodzi o kolegów, jeśli chodzi o otoczenie, ty musisz patologię przeżyć. Dopiero potem, jeśli jeszcze starczy ci sił, możesz się na jakiś lepszy standard wybić, ale wtedy jesteś wyrobiem.
Mhm.
Rozumiesz?
No.
Po prostu musisz się oderwać całkowicie od tej społeczności, aby rzeczywiście swobodnie móc jakieś zmiany w swoim życiu wprowadzać. I to jest taki dramat ludzi, którzy w takich środowiskach dorastają.
Mhm. Mhm. Tak, no jedynym wyjściem jest w tym momencie rzeczywiście jest jakby wyjście i ucieczka, nie?
Tak, tak.
Bo inaczej się nie da, no trzeba zmienić miejsce, w którym przebywasz.
No inaczej uwierzysz w to, co ci wmawiają, nie? Że jesteś dziwakiem, że ty jesteś zły, nie?
Mhm.
Przez to popełniasz jakieś błędy po drodze, przez stres i przez takie piętno stałe, nie?
Tak, no to jest całkiem możliwe,
No.
że to wpływa w ten sposób, że później ty sam robisz rzeczywiście jakieś rzeczy, które są na przykład dziwne, nie?
Tak, wbrew sobie, nie?
Czy chujowe.
I zaczynasz wierzyć w jakieś tam bzdury. I masz syf w głowie, nie?
Mhm.
No a to wszystko przez otoczenie.
No. Mówię, to w takiej sytuacji, jeżeli mówimy o rozwoju osobistym, o pracy z rozwojem, to pierwszym krokiem rzeczywiście jest po prostu zorganizowanie sobie zmiany otoczenia. Nawet jakaś internetowa społeczność już może być jakąś formą nie wiem, ratunku, odcięcia się, ucieczki. Ale na pewno to jest tylko pierwszy krok, nie? Że to jest dopiero ten moment, w którym zyskujesz wiarę, że jednak są jacyś <laughs> normalni ludzie na tym świecie i że ty w sumie jesteś relatywnie normalną osobą, tylko że, która trafiła do pojebanego środowiska pojebanych ludzi.
No, oczywiście.
To się zdarza. No i rzeczywiście, no pierwszym krokiem jest zorganizowanie sobie nowego otoczenia, nowej przestrzeni, nowej rzeczywistości.
No, dla mnie już wiesz, jakimś tam początkiem był nasz kontakt na przykład, nie?
Mhm.
Mogłem porozmawiać z osobą, która już i zajmuje się tymi sprawami, no i jest z zewnątrz, nie? To jest już taki komfort dla mnie, nie?
Mhm.
Dlatego czasami piszę jakieś głupoty na maila albo coś, wiesz, przeróżne rzeczy, co mi przychodzi do głowy, nie?
Nie. Nie odbieram tego jako głupot.
Czasami.
Fakt faktem niektóre maile były dosyć długie.
No, <laughs> no, to początkowo, wiesz, ale to był akurat taki czas, kiedy byłem taki strasznie zdesperowany, nie? Że już szukałem, wiesz, jakiejś tam pomocy z zewnątrz czy coś, żeby się do kogoś odezwać I po prostu porozmawiać.
Mhm.
No, na przykład z tym problem zauważyłem, nie potrafię być, wiesz, taki czasami, no, swobodny, nie?
No jest.
W tym otoczeniu, do którego już jestem zniechęcony, nie?
Mhm.
No, jestem spięty, ja to widzę, nie? Ja widzę, że coś takiego się dzieje, no ale wiesz, ciężko to jakoś zmienić, jak odbierasz negatywny sygnał z otoczenia, nie? Bo ludzie już cię zaszufladkowali, nie?
Mhm.
Ludzie cię znają, wiesz, bo tam akurat w tym miejscu, gdzie ja mieszkam, to wszyscy wszystkich znają, wiesz, i każdy jest na tapecie, nie?
Mhm.
I to w ten sposób się odbywa.
Tak, babcie wracają z kościoła, nie? A ten robił to, a ten robił tamto, a ten nie przyszedł, nie?
Tak.
No.
Otóż ja ci mówiłem, że kiedyś tam, wiesz, miałem taki okres, że ostro imprezowałem, wiesz, alkohol, w ogóle muzyka i coś.
Mhm.
I to w tych ludziach dalej tkwi, oni tak dalej mnie odczytują, nie? To, co było jakieś 3-4 lata temu, będzie na pewno wyrzucane gdzieś za 5 lat mi, nie?
Mhm. Mhm.
Jestem tego pewien, że ci ludzie, no.
Stary, no, dla swojej matki to ty pewnie dalej masz jeszcze tam 3 latka, nie? Czy ileś.
To znaczy, wiesz co,
To jest często to, co rodzice mają. Może nie mówię niekoniecznie twoja, ale...
no, to znaczy moja matka jest taka trochę nadopiekuńcza, wiesz, ona też, wiesz, bo też jest ciężka tam egzystencja u nas i moi rodzice też mają dosyć ciężko, żeby ze wszystkim sobie dać rady.
Mhm. Mhm.
I jest ta desperacja czasami, wiesz, ta rzeczywistość przerasta rodzinę, nie?
Mhm. Mhm.
No, ale jest, wiesz, już jest jakieś zrozumienie, bo jednak, no jednak nie blokują mnie. Jeśli tam gdzieś na początku te moje pomysły, wiesz, na życie i w ogóle całkowicie inne spojrzenie na życie, bo to trzeba powiedzieć, ja mimo że tam się wychowywałem, cały czas się wyłamywałem z tej rzeczywistości, tak?
Mhm. Mhm.
Cały czas jakichś nowych wartości szukałem poza domem. Nie? Oni to w pewnym momencie zaakceptowali, mimo wszystko, że nie do końca to rozumieją, tak?
Mhm.
Ojciec czasami też ma, wiesz, jakieś wyrzuty, nie? Czy dlaczego ty w końcu nie zaczniesz czegoś robić i nie zaczniesz pracować, nie? Ostatnio mi mówił, ty tylko No tak, ale w muzeum pracuję i zarabiam te 600 złotych, nie?
A przecież pracujesz.
No a jestem nadal utrzymywany przez rodziców, no bo tak jest, no.
Mhm.
Niestety, no, na tej płaszczyźnie niestety stanąłem w miejscu.
Mhm.
No muszę po prostu zrobić taki gwałtowny krok i, wiesz, rzucić wszystko na jedną kartę. Wtedy dopiero będę mógł nadal dorastać, nie? To znaczy, wiesz, ten rozwój, rzeczywiście dojrzałość posunąć dalej w przód.